Ten film przedstawia trasę, którą się pokonuje na rowerze z Kołobrzegu do Świnoujścia. Wszystko po kolei powiem, gdzie są trudne odcinki, gdzie są łatwe odcinki, fajne i przyjemne. W Kołobrzegu tutaj zależy, od której strony się chce jechać. Można pokonać ten, generalnie no, ścieżka rowerowa zaczyna od strony zachodniej, zaczyna się tu na ulicy Arciszewskiego. Tutaj jest taki odcinek po dawnych torach kolejowych przez osiedle. Tu się bardzo fajnie jedzie, jest asfaltowo. Tu dalej też jest ładna ścieżka rowerowa, aż tutaj właśnie do tego miejsca, gdzie się zaczyna Arciszewskiego, i tu przez las już Park Nadmorski się jedzie po ścieżce asfaltowej. Dalej się jedzie do Grzybowa ścieżką szeroką asfaltową. W sezonie czasem może być bardzo dużo ludzi. Aż do Dźwirzyna tutaj jedziemy ścieżką asfaltową. Tutaj zaczyna się taki nowy odcinek ścieżki rowerowej, która skręca tutaj na prawo i tu się przejeżdża po takiej kładce nad taką wielką łachą piachu, wydmą. Z tym, że jak ktoś jest nieobciążony, to może tutaj sobie bez problemu wjedzie, albo jak nie da rady, to wprowadzi rower, bo jest bardzo stromo, ale z załadowanymi rowerami, sakwami lepiej chyba będzie tędy pojechać ulicą, a chodnikiem nie za bardzo, bo jest bardzo wąski i przeznaczony tylko dla pieszych. No tutaj na tej kładce ona jest umieszczona bardzo wysoko i jest bardzo fajny widok na tą taką wydmę, pustynię taką w Dźwirzynie. Tutaj dalej przez Dźwirzyno biegnie fajna ścieżka rowerowa, aż tu się jedzie przez lasek do Rogowa. Też jest osobny, dość szeroki chodnik wzdłuż ulicy z wysokim krawężnikiem. Trzeba też uważać, zwłaszcza z dziećmi. Dalej dojeżdżamy tutaj do Rogowa.
i Mrzeżyna. W Mrzeżynie niestety nie ma takiej prostej ścieżki rowerowej. Trzeba tutaj przejechać przez samo centrum i najlepiej po prostu po ulicy, bo chodniki są zatłoczone przez turystów i przez stragany. Tutaj się dojeżdża do końca tej takiej promenady, tej głównej takiej mrzeżyńskiej uliczki, aż do ronda i na rondzie trzeba przejechać w prawo przez mostek. Zaraz za mostkiem zaczyna się po drugiej stronie ulicy kolejna ścieżka rowerowa. Biegnie ona przez lasek, aż do jednostki wojskowej. To są tereny wojskowe tutaj. Tu okrąża się je dookoła przez taki bardzo fajny las. Jest on tak przetrzebiony z krzaków i bardzo ładnie wygląda i nawet zdjęcia można sobie robić, jak ktoś umie. Tu dalej jest taki punkt widokowy na takiej wysokiej skarpie. Przed samym 100 metrów przed tym punktem jest odbicie w lewo na leśną drogę pożarową. Prosto jakbyśmy pojechali, może by było krócej, ale za to jest kilka kilometrów bruk. To po tym bruku raczej nie jedźmy. I wszyscy wjeżdżają w tą drogę pożarową, która się znajduje 100 metrów przed punktem widokowym na morze. Dalej tutaj w zależności od warunków jest, tak jak tu napisane, szuter. Są to drobne kamyczki. Raczej jest ta ścieżka rowerowa ubita dość mocno. Cała trasa jest oznakowana dość dobrze strzałkami i zielonym rowerkiem R10. Więc raczej tutaj się nie zabłądzi. I tu po Pogorzelicy się dalej jedzie cały czas prosto. Po lewej stronie jest kemping Czachary, tu nad tym jeziorkiem takim niedużym. Zaraz pół kilometra dalej jest po lewej stronie stacja początkowa kolejki wąskotorowej Pogorzelica.
Z Pogorzelicy, zaraz po drugiej stronie ulicy zaczyna się też piękna ścieżka rowerowa, asfaltowa. Ma ona tutaj około 3 km do Niechorza. W Niechorzu jest kawałeczek.
Jest ścieżka asfaltowa. Tam Pogorzelica. Tu w Pogorzelicy jest stacja kolejowa i są tory, a ścieżka rowerowa jest przy torach do Niechorza, a potem tam się jedzie dalej.
No, z Niechorza do Rewala jest, nie ma ścieżki rowerowej, jest ulica, taka droga łącząca ten Rewal z Niechorzem i czasami zasuwają tam jacyś wariaci tą drogą. Trzeba uważać. Pokazuj tam dalej. W Rewalu trzeba znaleźć, w Rewalu tutaj właśnie trzeba znaleźć tam przez miasto, gdzie ta ścieżka rowerowa zaczyna się przy głównej tej trasie wojewódzkiej. Myśmy jechali tam ulicą, zdaje się, Dworcową, do głównej, po prostu do głównej drogi na Trzęsacz, tej wojewódzkiej. I od tego miejsca zaraz przy tej głównej drodze jest do samego Trzęsacza piękna ścieżka rowerowa. W Trzęsaczu się troszkę ona tam zwęża, jest chodnik. Później do Pobierowa też tam się wjeżdża cały czas prosto. W Pobierowie już nie ma ścieżki, jest ulica. I tutaj żeśmy troszkę błądzili w tym Pobierowie, szukając tej R10, tej ścieżki rowerowej, bo tu jest w lewo taki mocny skręt. Się jedzie aż do ulicy i później szukaliśmy tej ścieżki, szukali, trzeba było jechać tam w lesie.
Żeby po prostu patrzeć na telefonie, na Google Maps, dokąd to prowadzi nas. I w końcu znalazłem tam na drzewie znaczek, że jednak tu w tą stronę trzeba jechać. I to tak jakoś tak dziwnie tam jest oznakowane, że to po prostu nie można było jakoś tu prosto dać, czy w tą stronę, czy jakoś tam przegapiliśmy ten skręt. Później żeśmy pojechali tu, później trzeba było się gdzieś cofać. Dosyć duży kawałek i tak pół godziny zmarnowane na szukanie, dokąd na ten Łukęcin, gdzie ta droga jest. Później z Łukęcina do Dziwnówka jest troszkę lasem się jedzie. W miarę ubite, miejscami trochę piach. Tutaj trzeba się kierować znakami na drzewach zielonymi i nie skracać sobie drogi przez las, bo później ta niby krótsza, szeroka ścieżka, droga przez las się zwęża i później mamy piach i się pakujemy w jakieś kłopoty. Tu w zasadzie trasa nadmorska, taka wygodna, się kończy. Co prawda tam do Międzywodzia tam jest ścieżka rowerowa, ale dalej z Międzywodzia już nie ma jak komfortowo przejechać, więc zalecają jechać na Kamień Pomorski i pociągiem sobie dojechać do Świnoujścia. Ale myśmy pojechali tu na Dziwnów, tu była elegancka ścieżka rowerowa. Tu aż do Międzywodzia jest, tu przez most tylko było wąsko po chodniku. Aż do Międzywodzia jest piękna ścieżka rowerowa. Tutaj jest taki boczny, poza drogą zrobiona taka ścieżka a la chodnik, taki szerszy chodnik z Polbruku do tej miejscowości. Później w tej wsi skręca się tutaj na Kołczewo. No niestety jest to takie okrążanie drobnymi, bocznymi drogami, aby jakoś bezpiecznie w miarę dojechać. Tędy o wiele mniej samochodów jeździ niż tu główną wojewódzką na Świnoujście.
I tutaj taką boczną, dziurawą drogą się jedzie na kolejnej wioski Kołczewo. Tu w tym Kołczewie trzeba tam jest zaraz w centrum wsi przystanek autobusowy, to skręcamy tam w lewo na tym skrzyżowaniu. Po prawej jest przystanek autobusowy, a my skręcamy w lewo i okrążamy jakby tą wioskę dookoła i jedziemy dalej boczną drogą. Tu po 3 kilometrach znowu skręcamy na Domysłów. Tutaj też wszystko to są takie boczne drogi, w miarę nawet szerokie, w miarę bezpieczne. Jakby w takim tunelu zadrzewionym się jedzie, nie jest, słońce nawet nie dokuczało specjalnie w cieniu, ale bywają po drodze wzniesienia różne, mniejsze lub większe. No i się trzeba tam odpoczywać, zależy jak to tam, jaki kto jest mocny. Tutaj dalej się jedzie już też taką dziurawą drogą, prosto przez las. Tu się wyjeżdża do takiej asfaltowej dróżki na Wisełkę. Skręcamy tutaj w lewo i dojeżdżamy do takiego dużego skrzyżowania, takiego trójkąta. Zaraz na tym trójkącie jest wjazd do lasu na tą właśnie R10. Ale niektórzy tu wcześniej gdzieś zaczynają, wjeżdżają do tego lasu na drogę pożarową. I lepiej na tym wychodzą, bo ta droga tutaj aż do tej zagrody pokazowej żubrów jest w stanie masakrycznym. Jest piach, jest pod górę, jest piach. W miejscu, gdzie jest powycinany las, to jest okropny piach, tam się nie da przejechać, trzeba pchać ten rower. To jest masakra po prostu. Jak ktoś jest na powera, to no, w jeden dzień przejedzie to, a jak się z dziećmi jedzie, to niestety, ale to nie da rady, za ciężko. Tutaj zaraz się wyjeżdża w Międzyzdrojach takim stromym zjazdem od tej zagrody żubrów, już jest tam ubita ta ścieżka. Wjeżdża się tam do centrum. Dalej trzeba się kierować tutaj na promenadę zaraz przy morzu. Jest piękna, pół kilometra pięknej ścieżki rowerowej zrobione. Później ona się kończy. Zaczyna się płytówka.
Płyty jumbo z dziurami, trzeba tam się też telepać po nich kawałek. Później znowu się zaczynają odcinki piaszczyste, gdzie lasy państwowe powycinały te połacie lasu i po prostu tam słońce tak wysusza tą drogę, że robi się piach. Nic się nie da przejechać. Tak będzie tak z pół kilometra takich łącznie takich odcinków z piachem pod górę w dodatku. Tu dalej zależy od pogody. Jak jest deszczowa pogoda, to ta ziemia tam będzie raczej taka ubita, nie? Chyba że będzie jakaś wielka kałuża i błoto. Tu dalej jest przy podziemnym mieście też wielka łacha piachu, bo tam nie ma drzew, jest wycinka zrobiona. Tam trzeba pchać rower tak dosyć ze 100 metrów, 100 metrów pod górę pchać ten rower. Później się jedzie już elegancko po piachu, po ubitym. Nie, zależy od pogody, nie? Ale jest ciężko. Później jak się tu wyjedzie już na tą drogę, gdzie pobudowali te instalacje od tego gazoportu i tak dalej, to się wyjeżdża tu. Już jest piękna asfaltowa ścieżka przez most. Taki węzeł drogowy zrobiony, most okrąża się tu dookoła, wyjeżdża tu się z tej strony, trzeba kawałeczek dalej tu podjechać i zaraz po drugiej stronie ulicy jest 100 metrów chodnik i tu już wjeżdżamy tym chodnikiem do Świnoujścia, tam dalej już jest w miarę bezpiecznie, jeździmy sobie po chodniku, później przechodzimy na drugą stronę i znowu jedziemy po chodniku aż do promu. Także tak to wygląda. Dajcie łapkę w górę, niech się niesie. Aktualny stan na rok 2019. Lipiec.
Weź. Łapka w górę i subskrypcja z dzwoneczkiem, żeby mieć powiadomienia.